Dzisiejsze, zada- Dzisiejsze zadanie serwisowe to właśnie ta maszynka do dymu. Co się stało? Najprawdopodobniej za długo nie była czyszczona i grzałka zapchała się kamieniem, przez co bardzo ciężko pompce, która się tu znajduje, przez ten wężyk przetoczyć płyn. Coś, co powoduje, że płyn wycieka na uszczelce, nie mogąc iść dalej. Jak to naprawić? No są aż dwa sposoby. Jeden to ocet. Najlepszy środek do czyszczenia maszyn, pół na pół z wodą, wlewamy i czyścimy. Jeśli takie przepuszczenie pół szklanki octu nic Wam nie dało, wtedy weźcie, podłączcie tutaj kompresor, może jeszcze taką grzałkę uratujecie. W innym wypadku raczej taką maszynę należy wymienić na nową.